Dziś opowiemy o sprawie, która wstrząsnęła Vermont pod koniec dziewiętnastego wieku, przestępstwie, które na zawsze zaznaczyło się w historii kryminalnej stanu i do dziś budzi niepokój. Brutalna i okrutna śmierć Alice Meaker, dziewczynki zaledwie dziewięcioletniej, dokonana przez Emmeline Lucy Meaker, kobietę, która powinna była się nią opiekować. Zostań ze mną, ponieważ nawet po tylu latach części tej historii pozostają owiane tajemnicą i lukami, które spróbujemy uzupełnić w tym filmie. Odtworzymy przebieg wydarzeń, pokażemy rodzinne napięcia i ujawnimy szczegóły tego przestępstwa, które wstrząsnęło małym miasteczkiem Waterbury w Vermont. Subskrybuj kanał, polub wideo i włącz dzwoneczek, ponieważ przedstawimy wiele spraw, które cię zszokują i zaskoczą. Niektóre zostały rozwiązane, inne pozostają bez odpowiedzi, ale wszystkie są częścią mrocznej i szokującej historii, którą ludzkość niesie ze sobą do dziś. Kobieta za nazwiskiem Emmeline Lucy Meaker urodziła się i wychowała w dziewiętnastym wieku wśród ciszy wzgórz i dolin Vermont. Jej życie toczyło się w samotności oddalonej farmy, gdzie rytm dni dyktowany był cyklem pór roku i ciężkimi pracami w polu. Zapach ciętego drewna, odgłosy zwierząt i ciągły chłód przez większą część roku kształtowały nie tylko jej codzienność, ale także jej temperament. W tym odizolowanym otoczeniu fizyczny dystans między sąsiadami nie był jedynym. Życie na wsi niosło ze sobą surowość, która wykraczała poza płoty i granice. Obowiązywały ciche zasady dotyczące tego, jak się zachowywać, jak mówić i jak dbać o reputację. Vermont w tamtych czasach był miejscem o konserwatywnych wartościach, gdzie rodziny szczyciły się samowystarczalnością i rozwiązywaniem problemów we własnym domu. Dorosła już Emmeline mieszkała z mężem, Davidem Meakerem, cichym, oddanym pracy mężczyzną, który nie był skłonny do kwestionowania swojej żony. Spędzał długie godziny poza domem, zajmując się pracami na farmie, pozostawiając Emmeline kontrolę nad życiem domowym. W takim otoczeniu pojawiła się Alice, adoptowana siostrzenica. Była to nieśmiała dziewczynka, pochodząca z niestabilnej sytuacji, z niepewnością w oczach kogoś, kto znał już twarde realia życia. Decyzja o przyjęciu jej do domu Meakerów nie była podyktowana uczuciami, lecz poczuciem obowiązku rodzinnego, co było powszechne w tamtych czasach. Społeczeństwo przychylnie patrzyło na rodziny, które brały na siebie odpowiedzialność za osieroconych lub porzuconych krewnych, ale praktyka ta nie zawsze odzwierciedlała prawdziwą dobroć. W społeczności Emmeline postrzegano jako kobietę stanowczą, praktyczną i niezłomną. Mało mówiła o swoich uczuciach i utrzymywała kontrolę w domu. Sąsiedzi mogli podziwiać ją za umiejętność prowadzenia domu i radzenia sobie z trudnościami w polu, ale szeptali też o jej surowym temperamencie.
Nic w jej zachowaniu nie wskazywało na to, że miałaby odstąpić od norm tej wiejskiej społeczności. Wręcz przeciwnie, wydawało się, że przestrzega każdej zasady z taką samą dyscypliną, z jaką dbała o posiadłość. Farma, otoczona polami i drzewami, które ciągnęły się jak okiem sięgnąć, skrywała życie pełne cichych rytuałów. Ale za prostymi drewnianymi ścianami zaczynała się formować znacznie mroczniejsza historia, która na zawsze zmieniła sposób, w jaki społeczność postrzegała kobietę o imieniu Emmeline Lucy Meaker. Ciężar odpowiedzialności Alice przybyła do domu Meakerów w czasie cichych, ale znaczących zmian w życiu rodziny. Jej obecność nie była wynikiem impulsu, lecz decyzji niosącej ze sobą ciężar moralny i społeczny. Emmeline, mimo że już borykała się z wyczerpującymi pracami na farmie, zgodziła się przyjąć dziewczynkę na polecenie dalekiego krewnego. Argument był prosty. Alice potrzebowała stabilnego domu i kogoś, kto poprowadzi ją przez życie. Rodzina otrzymała wsparcie finansowe w wysokości czterysta dolarów za opiekę nad Alice, co sprawiło, że decyzja o jej przyjęciu była dla Davida Meakera bardziej akceptowalna. Na pierwszy rzut oka pomysł opieki nad bezbronnym dzieckiem postrzegano jako akt dobroci. Na początku relacja między ciotką a siostrzenicą wydawała się harmonijna. Alice pomagała w drobnych pracach, z ciekawością ucząc się wiejskich rytuałów. Emmeline pokazywała jej, jak zbierać warzywa z ogrodu, jak karmić kury i jak utrzymać dom w cieple w najchłodniejszych miesiącach. Były chwile, kiedy wydawało się, że naturalnie się uśmiechają, ale za tymi gestami zaczynały pojawiać się niewidoczne pęknięcia. Życie na farmie nie dawało miejsca na odpoczynek. Państwo Meaker pracowali od świtu do nocy. Zima wszystko utrudniała. Trzeba było rąbać drewno, magazynować jedzenie i utrzymać zwierzęta przy życiu w bezlitosnych temperaturach. Z każdym dniem Alice była wzywana do coraz większego wkładu, wykonując zadania, które jak na jej wiek wydawały się ciężkie. Odczuwalny był również nacisk finansowy. Produkcja na farmie nie przynosiła już takich dochodów jak wcześniej, a sprzedaż produktów na lokalnym rynku nie pokrywała wszystkich wydatków. David Meaker, człowiek małomówny, spędzał długie godziny w milczeniu, martwiąc się o rachunki i zbiory. Z kolei Emmeline zaczęła postrzegać Alice nie tylko jako odpowiedzialność, ale także jako dodatkowy ciężar w już i tak przeładowanym życiu. Uczucia te nie manifestowały się otwarcie. Nie było częstych kłótni ani ciągłych wybuchów złości. Jednak w drobnych gestach, długim spojrzeniu, krótkiej odpowiedzi, westchnieniu pod koniec dnia pojawiały się oznaki, że coś powoli zmienia się w dynamice tego domu. To, co zaczęło się jako gest miłosierdzia, bez niczyjego przyzwolenia, przekształcało się w ciche brzemię.
Był to początek napięcia, które prędzej czy później musiało się ujawnić, zmieniając na zawsze losy wszystkich zaangażowanych. Mroczny zwrot z biegiem miesięcy atmosfera w domu Meakerów zaczęła zmieniać się w sposób niemal niezauważalny dla postronnego obserwatora. To, co wcześniej było drobnymi uwagami Emmeline wobec Alice, teraz zamieniło się w zimne spojrzenia i słowa pełne zniecierpliwienia. Dziewczynka, wcześniej przyzwyczajona do pomagania w pracach domowych i na farmie, zaczęła zauważać, że nic, co robiła, nie zadowalało ciotki. Źle umyty talerz lub wiązka drewna położona w niewłaściwym miejscu stawały się pretekstem do długich i surowych reprymend. David Meaker, zajęty pracami w polu, wydawał się nieświadomy narastającego napięcia między nimi. Natomiast George, nastoletni syn pary, zauważył więcej niż dawał po sobie poznać. Zauważył, że sposób, w jaki matka patrzyła na Alice, nie był już taki sam jak wcześniej. Drobne gesty, takie jak zabranie siostrzenicy talerza ze stołu, zanim skończyła jeść, lub niezawołanie jej, by schroniła się przed ulewnym deszczem, zdradzały chłód, który narastał z każdym dniem. Stopniowo zaczęły pojawiać się rozmowy, które George podsłuchiwał przez szparę w drzwiach lub udając, że jest zajęty w stodole. Emmeline mówiła o tym, że obecność Alice przyniosła więcej trudności niż korzyści. Wspominała o dodatkowych wydatkach, jedzeniu, którego najwyraźniej ubywało, a nawet o tym, że siostrzenica nie była tak pomocna w pracy, jak sobie wyobrażała. Nie były to jeszcze słowa wyraźnie grożące, ale ton pełen irytacji pozostawiał w powietrzu niepokojące przeczucie. Zachowanie Emmeline również się zmieniło. Czasem spędzała długie minuty w milczeniu, zapatrzona w pustkę, jakby dokonywała jakichś mentalnych obliczeń. Innym razem wydawała się bardziej rozdrażniona, chodząc tam i z powrotem po kuchni lub pospiesznie szperając w szafkach. George nie wiedział dokładnie, co oznacza ten niepokój, ale zaczął czuć, że coś się wkrótce wydarzy. Wraz ze zbliżającą się zimą i pogarszającymi się problemami finansowymi, napięcie osiągnęło punkt, w którym każda prosta kłótnia mogła przerodzić się w coś poważniejszego. To właśnie w tej atmosferze, w ciszy, w umyśle Emmeline zaczęła się kształtować fatalna decyzja. Mroczny plan, jeszcze nie do końca ułożony, ale już rzucający swój cień na wszystkich mieszkających w tym domu. Zbrodnia poranek, który miał wszystko zmienić, zaczął się pozornie zwyczajnie. Niebo było zachmurzone, a powietrze unosiło wilgotny zapach lasu po nocnym deszczu. Emmeline wstała wcześnie, wcześniej niż zwykle, i przeszła przez kuchnię stanowczym krokiem, unikając kontaktu wzrokowego z kimkolwiek. Na piecu przygotowała prostą kawę i zawołała Alice, aby towarzyszyła jej w odległe miejsce na farmie, mówiąc, że potrzebuje pomocy w zbieraniu roślin. Dziewczynka, przyzwyczajona do posłuszeństwa, nie podejrzewała niczego i zgodziła się. Obie podążały wąską ścieżką otoczoną wysokimi drzewami, które zdawały się zamykać za nimi w miarę postępu. Ciszę przerywał jedynie szelest liści pod stopami i lekki szum wiatru. Emmeline zachowywała poważny wyraz twarzy, a Alice, być może przez intuicję lub dziwność tej wyprawy, szła kilka kroków za nią. Kiedy dotarły do bardziej odizolowanego miejsca, w pobliżu małego strumyka, Emmeline podała siostrzenicy coś do picia, co na pierwszy rzut oka wydawało się gestem troski. Alice, nieświadoma niebezpieczeństwa, przyjęła napój. To, czego Alice nie wiedziała, to to, że napój zawierał substancję toksyczną. Kilka minut później Alice zaczęła wykazywać oznaki osłabienia i zamieszania. Emmeline doprowadziła sytuację do ekstremum, dusząc ją, aż życie młodej dziewczyny dobiegło końca. Czyn, choć szybki, niósł ze sobą ciężar, który na zawsze przeniknął w pamięć tego miejsca. Po powrocie do domu Emmeline zachowywała się z opanowaniem, jakby właśnie wykonała rutynowe zadanie. Schowała swoje rzeczy, zagotowała wodę i rozmawiała z innymi członkami rodziny z taką samą spokojem, jak każdego innego dnia. Żadnych łez, żadnego widocznego śladu żalu. Tylko zimna cisza kogoś, kto podjął swoją decyzję na długo przed jej wykonaniem. Sekrety i podejrzenia. Zniknięcie Alice nie pozostało niezauważone przez długi czas. Już następnego ranka, gdy dziewczynka nie pojawiła się do codziennych obowiązków, wśród sąsiadów i rodziny zaczęły pojawiać się pytania. Emmeline zachowała spokój, twierdząc, że Alice prawdopodobnie wyszła sama i zgubiła się, albo że mogła zdecydować się odwiedzić kogoś w wiosce. David zaakceptował to wyjaśnienie bez sprzeciwu, choć czuł ucisk w sercu z powodu milczenia żony. W miarę jak społeczność zauważyła długotrwałą nieobecność dziewczynki, zaczęły pojawiać się podejrzenia. Niektórzy ludzie przypominali sobie epizody, w których Emmeline okazywała zniecierpliwienie wobec Alice, a myśl o tym, że mogło stać się coś strasznego, zaczęła krążyć w umysłach wszystkich. Sąsiedzi zaczęli uważniej obserwować rutynę rodziny Meekerów, starając się znaleźć oznaki, które potwierdziłyby ich obawy. Pierwsze próby przesłuchania rodziny ujawniły subtelne sprzeczności. Emmeline, pytana, udzielała niejasnych odpowiedzi, zmieniając szczegóły dotyczące ostatniego miejsca, w którym widziała Alice. David, choć mniej elokwentny, również dostarczył niespójnych informacji, prawdopodobnie pod wpływem kontrolującej obecności żony. Te drobne błędy zaczęły budzić poważniejsze podejrzenia w sąsiedztwie. George, nastoletni syn, czuł ciężar tajemnicy i wpływ tego, co widział. Początkowo milczał ze strachu i zamieszania. Stopniowo napięcie w domu stało się nie do zniesienia i zaczął dzielić się fragmentami tego, co wiedział, z zaufanymi ludźmi, ujawniając szczegóły, których nie można było zignorować. To on był odpowiedzialny za zdobycie śmiertelnej substancji na prośbę matki i był świadkiem całego zdarzenia. Presja na rodzinę szybko rosła. Lokalne władze zaangażowały się, otrzymując doniesienia od zaniepokojonych sąsiadów i krewnych. Policjanci zostali wyznaczeni do zbadania zniknięcia Alice, przesłuchując każdego członka domu i analizując sprzeczności w zeznaniach. Izolacja farmy stała się czynnikiem niepokojącym, ponieważ utrudniała bezpośredni dostęp, ale także sprawiała, że sąsiedzi byli jeszcze bardziej wyczuleni na każdy podejrzany ruch. Klimat podejrzeń i strachu rósł wewnątrz i na zewnątrz domu Meakerów. Cisza, która wcześniej chroniła sekrety rodziny, teraz groziła upadkiem, a prawda o tym, co stało się z Alice, zaczęła się zbliżać, zwiastując nadejście momentu, który na zawsze zmieniłby historię tej społeczności. Proces. Niedługo po wstępnym śledztwie Emmeline Lucy Meaker została aresztowana. Wiadomość rozeszła się szybko po społeczności, szokując sąsiadów i znajomych. Aresztowanie zapoczątkowało proces, który przyciągnął uwagę nie tylko lokalnie, ale także na poziomie stanowym, ponieważ sprawa obejmowała elementy okrucieństwa, wykorzystywania dzieci i morderstwa, a wszystko to wydarzyło się w kontekście rodzinnym. Sąd w Waterbury, gdzie odbywał się proces, odzwierciedlał styl sądów z dziewiętnastego wieku. Drewniane ściany były wysokie i surowe, a publiczność tłoczyła się na drewnianych ławkach, pragnąc być świadkiem przebiegu sprawy. Sędziowie, prawnicy i członkowie ławy przysięgłych zachowywali sztywną postawę typową dla tamtych czasów, podczas gdy obserwatorzy i ciekawscy wypełniali każde dostępne miejsce. Atmosfera była napięta, pełna oczekiwania i obaw o powagę zbrodni. Proces ujawnił szczegóły życia Alice pod opieką Emmeline. Wielu sąsiadów zeznawało na temat okrutnego zachowania kobiety, opisując epizody przemocy fizycznej i emocjonalnej. Każde zeznanie potęgowało wizerunek surowej i bezwzględnej ciotki, wzmacniając podejrzenia, że śmierć Alice nie była wypadkiem. Najważniejsze zeznania złożył George Meaker, nastoletni syn Emmeline. Zrelacjonował on z precyzyjnymi szczegółami to, co widział w dniu zbrodni i instrukcje, które otrzymał od matki. Jego opowieść ujawniła nie tylko popełnione czyny, ale także manipulacyjny wpływ Emmeline na niego. George opisał strach i zamieszanie, które odczuwał, pokazując, jak mimo młodego wieku został wciągnięty w sytuację o skrajnej powadze. On i Emmeline początkowo zostali skazani, ale kara George'a została zamieniona na łagodniejszą pod zarzutem, że działał pod kontrolą matki. Po kilku dniach zeznań i obrad ława przysięgłych wydała werdykt. Emmeline Lucy Meaker została uznana za winną zabójstwa Alice. Wyrok był najsurowszy przewidziany w tamtych czasach, kara śmierci, i wywołał intensywne debaty w społeczeństwie. Wielu dyskutowało, czy kobieta powinna być stracona, zastanawiając się nad rolą kobiet i postrzeganiem moralności w dziewiętnastym wieku. Inni twierdzili, że powaga zbrodni nie pozwala na pobłażanie, niezależnie od płci. Proces Emmeline Lucy Meaker przeszedł do historii nie tylko ze względu na samą zbrodnię, ale także ze względu na społeczny i kulturowy wpływ, jaki wywołał. Społeczność Vermont nigdy nie zapomniała o tej sprawie, która poruszyła kwestię wykorzystywania dzieci, odpowiedzialności rodzinnej i konsekwencji decyzji podejmowanych w ciszy odizolowanej farmy. Koniec i dziedzictwo. Dzień egzekucji Emmeline Lucy Meaker miał miejsce trzydziestego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku.
Data ta przeszła do historii Vermont, ponieważ stała się ona pierwszą kobietą, która została legalnie stracona w stanie. Miejscowa ludność, ciekawa i zszokowana, przybyła w znacznej liczbie, przekształcając wydarzenie w kamień milowy zarówno pod względem prawnym, jak i społecznym. Władze utrzymały porządek, ale klimat był napięty, będący mieszanką niezdrowej ciekawości i poczucia spełnionej sprawiedliwości. Współczesna prasa intensywnie relacjonowała sprawę. Lokalne i regionalne gazety opisywały wydarzenia, omawiając nie tylko samą zbrodnię, ale także proces i wyrok. Reportaże podkreślały surowość czynu i kontekst rodzinny, w którym uwikłane były ofiara i oskarżona. Niektóre publikacje rozpętały debaty na temat egzekucji kobiet, kwestionując, czy społeczeństwo jest gotowe na stosowanie najwyższej kary wobec kobiety, podczas gdy inne podkreślały potrzebę sprawiedliwości, niezależnie od płci. W poranek egzekucji opublikowano zeznania syna, co ostatecznie przypieczętowało los Emmeline w opinii publicznej. Emmeline utrzymywała swoją niewinność do samego końca, twierdząc w momencie egzekucji, że jest tak niewinna jak każdy z obecnych. Żaden z jej krewnych nie był obecny, a jej ciało nie zostało odebrane przez rodzinę po egzekucji, co podkreślało opuszczenie i izolację, które towarzyszyły jej do końca. Dla George'a Meekera konsekwencje były głębokie i trwałe. Młody mężczyzna przez lata nosił ciężar tego, co widział i mimowolnej roli, jaką odegrał w wydarzeniach. Choć przeżył proces, to doświadczenie ukształtowało jego życie, pozostawiając emocjonalne blizny, które nigdy nie zniknęły całkowicie. David Meaker z kolei próbował wrócić do rutynowych prac na farmie, ale cień sprawy i osąd publiczny utrudniały mu życie społeczne i zawodowe. Społeczność stale przypominała sobie o zbrodni i tragedii, która wstrząsnęła Vermont. Dziedzictwo Emmeline Lucy Meaker pozostaje w pamięci kryminalnej stanu. Sprawa posłużyła jako ostrzeżenie przed wykorzystywaniem dzieci, władzą i odpowiedzialnością w rodzinach oraz konsekwencjami ekstremalnych decyzji podejmowanych w sytuacjach napięcia i izolacji. Historia Alice i Emmeline jest pamiętana nie tylko jako zbrodnia, ale jako refleksja na temat bezbronności dzieci, znaczenia czujności społeczności i trwałego wpływu, jaki akt przemocy może mieć na życie wielu ludzi. Narracja o rodzinie Meaker i młodej Alice jest nadal badana i opowiadana, umacniając lekcje o sprawiedliwości, moralności i granicach ludzkiego współżycia w sytuacjach skrajnej presji.